Siemano widzowie, dzisiaj jesteśmy, że tak powiem, ech, stara seria Bamberska Wieś idzie w odstawkę. Ja panów bardzo przepraszam, kurde, korek zrobiłem widzowie. Teraz w komputerku jesteśmy, w tablecie czy tam w telefonie. O, dobra. O, już jest, no. I patrzcie widzowie, to są moje skarby. Rower, bez którego nigdy się nie ruszam, Wigry trzy. I oczywiście Krosik. I ten słynny Polonez. No, on nie pali na rejestracjach P S. Jakbyście chcieli wiedzieć. On nie odpala, akumulator słaby. Uuu. Także nieraz go z zapychu muszę, ale odpalisz. Widzowie, ja, ja kręcę cały czas. Dobra, czekajcie, o. Tak gdzieś. Nie no, psuje mi się ten program, o. I dobra, jedziemy. Na koncie mam dwadzieścia osiem tysięcy. Jak to nagrywam, jest pierwszego maja, także docencie moją pracę jeszcze późno. Naprawdę, patrzcie. Środa, siedemnasta pięćdziesiąt pięć, pierwszego maja. Dobra, bo tu biegi nie nadążę zmieniać na tym Polonezie. Ale mno to lepiej, ja pierdzielę. Dobra widzowie, w, w ogóle wy widzicie mój obraz, także teraz czekajcie. Zara, bo tu na razie jedziemy. Jestem oczywiście trzeźwy, także żeby nie było. Dobra, mogę zmienić. Kurde widzowie, bez świateł to tak niebezpiecznie. Dobra, mam światła. O, jedziemy. I teraz pasuje nuta. Znowu jadę sam, nie ma nikogo ze mną. Znów nie mogę spać, więc poproszę. A? I nie dokończę. Bo tam jest brzydkie słowa. sto dwadzieścia jedziemy, widzowie. To ani autostrada, polna droga, nie wiem czy tyle. Jedziemy na bziny, bzyny. Ja tego nie umiem mówić, więc mówię bziny. O! Także takie buty.
Z tego co po mapce widzę, no nie widzę, no mam taką mapę, sobie kupiłem. Na poczcie widzowej mapę kupiłem dziesięć złotych! dziesięć złotych za to, tylko za tą wieś kosztowało, zdzierstwo normalnie. Biegi zmieniam, dobra. Prawy kierunkowskaz. Nie ma stopu, nic nie jedzie. Ruszam żwawo. A. Polonez coś nie zatrybił gaz. Już myślałem, że zgaśnie. Kurde, widzowie, wyniosło mnie. O ja pierdzielę. O, tu jest przystanek czy coś, nie wiem nawet. Dobra, jedziemy. <clears throat> Ile mam na liczniku? Ja pierdzielę, wywaliło mnie. Przepraszam was nieraz, ale tak będzie się robić. Dobra, truje, muszę wbić do sześćdziesięciu maksymalnie. I tak jest zabudowany, to za dużo. O. I gaz. O. I z tego co tu widzę, to go, dziadek miał gospodarstwo numer... Piszę G R nawet. Uuu, nawet G R pisze. Dobra. Na dachu miał, taki pamiętam kiedyś. Takie ledy sam zrobił. A widzowie? I teraz ciekawostka, patrzcie. A? A? Podpowiada wam to coś? Tak, skręcamy w lewo! E, czy to tak ma wyglądać? Czy to tak ma wyglądać? Nie no, patrzcie, zdrówko, aż sobie walnę kielicha. Ach, kur... Dobra, że mi słuchawki słabe. Dobra, widzowie, żeby ten, tak na serio, to to woda. <laughs> Dobra. Kurde, pal dziadu. Pal, pal, buta, buta, buta! Aj, dobra, jedzie. Jakoś wyciągnąłem go z tej presji. Dziada. I cyk redukcja! Utu, tu, tu. Dobra, widzowie. O! Dziadka gospodarstwa. O skurwesyn, co to za kaniut wielki? Teraz drona wam pokazuję. Zobaczcie, co to za kaniut. O, a tutaj rok gospodarstwa.
Dobra, z całej epy, Polonez! O kurde, zderzak by trzeba wyklepać. Ale kamień przesunąłem. O kurde, drugi taki jest. Dobra, widzowie, za darmo sprzedam na kruszarni, do kruszarni. Pierwsze co widzę, to do wymiany już ten płot. Taki gówno. Wiecie co? Ja tu zostawię to. Dobra, możecie mieć czasem cicho, to podgłośnie, ale nie wiem. Dobra, wchodzę na gospę. W ogóle trochę laguje, bo dużo maszyn oczywiście, to wiecie. No i też, czekajcie chwilę. Dobra, widzowie, nagrywa, ale już aparat widać, że baterię słabno, także nie wiem, ile będzie nagrywać. Bo trochę w kamerkę zainwestowałem, ale nie wiem, czy widzicie ten obraz. Bo może coś później tak. Dobra. Z grubej rury zaczynamy. Dobra, kutka. O! Dobra, poszła. Jest tu coś? Tu nic nie ma. Na górkę. Wejście. Tu też pewnie nic. No to chlewik widzę. O kurde! Widzowie, motor. Widzowie, motoren. Patrzcie. To jest moje ubranko w ogóle. A pali? A gdzie tam? Ja nie wziąłem w ogóle akumulator, bo mówię, to porozkradane. Wziąłem trochę pieniędzy, bo mówię, trzeba będzie na pewno coś remontować. O, także. Dobra, tu potwierane w ogóle te garaże. A. No widzę, że parę tych garaży jest pootwieranych chyba. Dobra. Trzydziestka, ale rejestracje nowe wam powiem. Tu wszystko bez maski rozkradli. Odpala? Widzowie, nie pali. A, dobra. Po pierwsze kontrolki się nie świecą, a po drugie, no rozrusznika widzę. Zajumali dziady. Czekajcie. Dobra. Bo się zbugowałem, że tak wam powiem brzydko.
Dobra, o. Do Poloneza znowu przyjdę. O, do motora. Dobra. Trochę się wierzykam na tej kamerce, ale nieprzyzwyczajony jestem. Dobra. Tu idę, o. Ała, kurde, nogę mi przygniótł ten kaniut. No. A tu też otwarte. Rozrzutnik wałek ujamali. A co? Co to, widzowie? Kusiarka jakaś taka. A to? Ej, co to jest? Czekajcie, wygoogluję. Ck. Dobra, mam telefon. Dobra, widzowie, to jest pasowóz. Ja, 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 ja dawno... Ja, kurczę, ja dawno nie byłem i trochę już pozapominałem. Ale dobra. Tu o, co to? Jakiś taki pług jakby. Piesek, pimpek. Psychik, nie, nie, to był psychik, tak, psychik. Psychik! Widzowie, ten pies jest psychiczny, jego ciągle nie ma, temu miał na imię psychik. Bo go ciągle nie było. Tu otworzę. Ty, szambo tu jest. U, ule! Uuu, butle z gazem. Nie wiem, czy ten gaz nie jest przeterminowany. Uuu, tutaj ten, jak to się mówi, yy, dmuchawa jakby. A tu miodzik, ile miodu. A to co to jest? Nie wiem, co to jest. Nadleniec jakiś. Bo wygląda mi to na nadlenie. Tu do obok szamba, czyli gnojówki. Kusiarka, sztyl. Odpala? Odpala, widzowie! Ja się jaram jak jakiś stuletni, jak jakiś pięcioletni dzieciak, no ale to wszystko jest na wagę złota. Łe, zgasła. To tu paliwa mogły się nie mieć, na oparach jechać. Dobra, idziemy dalej. Tu coś będzie. Na górach chyba nic nie, dziadek nie chował. A tu nic nie ma, nie? Aha, tu jakaś taka górka z ziemi. O, talerzówka. Jakiś przetrzasator, rabiator chyba. Kultywator. O, fajny taki, tylko tu wszystko do odremontowania. Kosiarka.
Yy, yy, opryskiwacz. Brody z wałkiem. Takie lepsze przetrząsacz. Tam to chyba zgnobiarka. Coś takie, wały jakieś. Lejek. A to co? To jest jakaś do balotów chyba. A to? Co to jest? Ty, widzowie, to mi na ciukarkę wygląda. Takie jakieś. To mi na ciukarkę wygląda. Dobra, na ciukarkę mi to wygląda. Dobra, idziemy dalej. O, pług to chyba jest. A ilo skibówka. Co?
Do mycia.
To? Nie. Dobra, tu. Kurka, pług jednak. Uuu, mocny. To dziadek jakiś ma duży traktor. A tu? O, taki wóz. Wóz bez burt i takie ten. A tu kopaczka, siewnik. Tu co? Bizon, bizon, widzowie! O, to ten. Yy, jak to się nazywało? Glebogryzarka, o. Bizon, widzowie. Przyczepa. Header. Jakieś coś. Nie wiem, co to. Widzowie, a filtry czyste ja zobaczę z czystej. No nie no, z czystej ciekawości. O. Filtry czyste z czystej ciekawości zobaczę. Widzowie. A gdzie tam brudne? Dobra, nie było tematu. Ale nie zamykam, bo to i tak będzie trzeba czyścić. Dobra, a co tu jest? No właśnie, takie coś. To już tu patrzyliśmy, z tego co pamiętam. I teraz... Czekajcie. Dobra, widzowie, widzicie mnie jeszcze. Trochę się stresuję tym, ale... Dobra. Ty, chyba to jest do ziemniaków coś, a nie kosiarka. Tu co? Wały jakieś. Przyczepka. Tutaj tak, wiadro, wał, takie do ubijania. Krajzuwa! Dobra. Taka przyczepka. O, to jest do ziemniaków. Te przyczepki jakieś tu. O, przepraszam. I to są te trzy modziki, co psują grę.
Znaczy te maluchy. Widzowie, maluchy. O, maluszki. Jednego na sprzedanie, to już wiem. Dobra, idziemy dalej. Myślę, że tu będzie jakiś węgier. Myślę, tu jakiś węgier. Tu już widzę przez okno, że jakieś przyczepy, a tu... O kurde, jakiś ciągnik, to za... To to na końcu będzie. A tu co będzie? Bez lampki, bo mi się spali zaraz. O! Dobra, widzowie. Przyczepa jakaś z czymś. Tu chyba z tymi. Z takimi na wodę baniakami, dobra. A tu co jest? Dobra, widzowie, to na końcu zobaczę tu co jest. Co jeszcze? Widzowie, wpadłem, o. Beczka bez silnika. Władek, a pali? I odpala. Ale trybi to najważniejsze. No i tu ta beczka. A tu uwaga. Ta, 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 ta. O! O, skur... O, widzowie, muszę sobie nalać. To jest woda jakby co. Polecam tą wodę Saguaro. Uh, uh, uh. Nie ga- lekko gazowana. Widzowie, trzeba popić. Ech. Czy to jest Ursus stary? Czy to jest mój... Nie, żartuję. Ursus Orka, no ja pier... Przyczepa. Ursus, to jest ten jeszcze na kłelbę. Dobra, takie skarby. Napiszcie w komentarzu, widzowie, co wam się najbardziej podoba. Ja muszę teraz wjechać na, do domu polonezem. W następnym odcinku będziemy może robić żniwa. Jakiś sprzęt wyremontuję, ponaprawiam. I do następnego. Siema!